Witajcie, prawdziwi Polacy w grupie 3 razy PP. W Anglii trwają represje wobec nielegalnych pracowników. Zatrzymano wiele osób pracujących na budowie, na placach budowy, ale nie tylko. Najnowsza akcja Ministerstwa Spraw Wewnętrznych jest odpowiedzią na migrantów pracujących jako dostawcy. Place budowy również padają ofiarą ataków, a ich celem są głównie migranci podejrzani o nielegalną pracę w mieszkaniach finansowanych przez podatników lub otrzymujących wsparcie finansowe. No i tu są groźby firmom za to. Nawet jest kara pozbawienia wolności do 5 lat za to, jeśli zatrudnia się pracowników niby nielegalnie. Zaraz sobie o tym powiemy. Rząd zaostrza również prawo, nakładając na wszystkie firmy obowiązek sprawdzania, czy osoba dla nich pracująca ma do tego prawo. I teraz kwestia to jest, zobaczcie, że to jest ogólnie mowa o imigrantach, więc no, powinni łapać, <laughs> jeśli już łapią, to wszystkich, którzy nielegalnie pracują, a nie mówić, że łapią tylko imigrantów, bo to prowadzi oczywiście do czego? No do rasizmu, bo albo sprawiedliwie, albo wcale. Bynajmniej u nas w grupie. Natomiast nasza grupa jest za czym innym, bo praca nie jest nielegalna. Praca sama w sobie nie jest nielegalna. Nawet Jezus był cieślą i robił jakąś pracę i pewnie nie brał za to w ogóle żadnych pieniędzy, tylko może ktoś go nakarmił, czy napoił, nakarmił, czyli dał jakieś picie, jedzenie, może jakieś ubranie, czy nie wiem, nie wiem. Możecie się w komentarzach na ten temat wypowiedzieć, co Jezus dostawał za swoją pracę jako cieśla. Może dostawał też pieniądze, a później za nie rozdawał jedzenie, czy coś kupywał, nie wiem. Natomiast sama praca nie jest nielegalna i praca nigdy nie była nielegalna. Człowiek się rodzi wolny na ziemi, ma prawo dostać kawałek ziemi i na tej ziemi uprawiać różne rzeczy. Uprawianie różnych rzeczy, hodowanie zwierząt, czy też sianie jakichś warzyw, to też jest praca i to też nie jest nielegalne. Natomiast jeśli już w ogóle ktoś pracuje i chce pracować, i w tym wypadku widzimy, że imigranci pracują, chcą pracować, gdzieś tam znaleźli pracę tutaj w remontowaniu mieszkania, tutaj na jakiejś budowie, i jeśli wykryto, że pracują To nielegalne może być tylko i wyłącznie niepłacenie podatków. To jest wtedy nielegalne, bo oczywiście jakieś podatki trzeba płacić, bo na służbę zdrowia, armia, policja i tak dalej, różne podatki się płaci. I w tym wypadku my też jesteśmy za tym, żeby była dziesięcina, czyli tak jak było kiedyś, że wysłannik króla przyjeżdżał i jako podatek zabierał 10 tego, co miałeś. 10% tego, co miałeś, więc można powiedzieć taki uczciwy podatek, tobie zostawało 90%. Natomiast teraz my, tak jak wspomniałem jeszcze wcześniej w filmiku, kilka filmików wcześniej, płacimy prawie 80% czy ponad 80% podatków w Polsce i to już jest, to jest nielegalne. To jest nielegalne, czyli okradanie nas przy użyciu różnych podatków. I marnotrawieniu pieniędzy, czyli rozrzucaniu pieniędzy na lewo, prawo, za granicę, na bomby, czy na czołgi, czy na jakieś tam inne rzeczy. To jest marnotrawienie naszych pieniędzy, to jest kradzież, złodziejstwo okrutne, szczególnie kiedy my sami nie mamy pieniędzy na życie, a nam się wyciąga z kieszeni. I tu mamy przypadek, gdzie osoby pracują. Więc jeśli złapano ich na przykład, że nie płacą jakiegoś tam podatku, no to państwo powinno postarać się zapewnić, żeby te osoby dalej niech pracują, tylko żeby płacili ten podatek. Czyli tak jak my płacimy nasze podatki, tak oni złapani powinni płacić ten podatek, bo w wypadku, kiedy na przykład łapią ich i zakazują im pracować na czarno niby, na czarno nielegalnie niby, jeśli zakazują im pracować niby nielegalnie, to w tym wypadku co oni robią? No, nie mają wyjścia, tylko idą po benefit, po zasiłek, czyli żyją dodatkowo z tych pieniędzy, które wypłaca Urząd Pracy, no bo teraz muszą znaleźć pracę jakąś legalną, według rządu, legalną. Pracowali, rząd ich złapał, że nie płacą podatków, zwolnił ich i teraz musi wypłacać benefity, żeby znaleźć i zmuszać i mówić, że no ale nie możecie być na benefitach, musicie iść do pracy. No przecież byli w pracy, wystarczyło tylko zrobić tak, by płacili te podatki. Natomiast Natomiast tylko ja chciałbym, żeby były uczciwe podatki, dziesięciny. Kolejna rzecz, że jeżeli nawet ktoś trafi do więzienia z tego powodu, to już nie wiem, z pracy na czarno lub zatrudniania kogoś na czarno, to tak samo kto go utrzymuje? No my utrzymujemy z naszych podatków, z naszej kieszeni i on siedzi w więzieniu, nawet do 5 lat tu jest, więc 5 lat powiedzmy i sobie żyje z tego wszystkiego, ma takie jedzenie i wszystko, co sobie zapragnie. Więc a pracował. Niech będzie, że pracował nielegalnie, ale pracował, czyli dawał wkład dla państwa, dawał wkład dla innych obywateli, bo wiadomo, że te pieniądze, które wypracował, no to później na jedzenie wydawał, na ubrania, na inne rzeczy i tam płacił też podatki z tego wszystkiego, bo podatki mamy wszędzie, na wszystkim, na jedzenie, na samochodach, na paliwie, na wszystkim mamy podatki. Więc poniekąd <laughs> płacił te podatki. I tyle. I jak już się wypowiedziałem, nie ma pracy nielegalnej. Praca jest zawsze legalna. Każdy, nawet jak spojrzycie w dalsze czasy, zamkniecie oczy, spojrzycie na dawne plemiona, czy jakieś grupy narodowościowe, społeczne, które żyły, no to każdy pracował i kto wypracował, to tym się dzielili, czy tam się wymieniali, ten dał kurę, ten dał ziemniaki i mieli obiad, kurę z ziemniakami i wioska jadła. Do tej pory możemy to obserwować choćby w plemionach afrykańskich, jeszcze jak oglądacie podróżników. Więc praca jest jak najbardziej powinna być nagradzana i chwalona, że ktoś pracuje. Natomiast sam system powinien działać tak, żeby każdy na przykład płacił ten podatek, dziesięcinę na straż pożarną, policję i tak dalej. Wiadomo, na armię ta dziesięcina powinna być, na szkoły darmowe, które są w Anglii, studia nie są darmowe, ale w Polsce na przykład szkoły są darmowe, studia darmowe, to z podatków, więc tą dziesięcinę powinien każdy płacić. Natomiast te podatki wyższe nie powinny istnieć, tylko już powinny być regulowane ze społeczeństwem, czy chcą na coś zapłacić, czy chcą coś dodatkowo, czy nie chcą. No ale nikt nas o te zdanie nie pyta. Natomiast jak znajdujemy pracę, jakąkolwiek pracę, bo tu w Anglii nie ma pracy i ciężko znaleźć jakąś pracę, ale jak już znajdujemy jakąś pracę, no to nawet możemy <laughs> trafić do więzienia, bo nie zapełnimy kieszenie politykom. Nie zapełnimy kieszenie politykom i Przyczyną są oczywiście wyborcy chodzący na wybory. Pozdrawiam serdecznie, prawdziwi Polacy.